Cześć! W tym wideo opowiem Ci o projekcie Chia Network, dowiesz się, dlaczego Chia nazywają zielonym bitcoinem i poznasz powody, które pozwalają mi wierzyć, że dana moneta osiągnie x sto od obecnej ceny. Ja mam na imię Michał, jesteś na kanale Crypto Stars. Chia to zdecentralizowany open source blockchain, który bardzo mocno stawia na bezpieczeństwo i umożliwienie przeprowadzania łatwego audytu. To w swoją kolei jest kluczowe dla państwowych instytucji, banków oraz innych organizacji, które ogólnie widzą potencjał w inteligentnych transakcjach, ale obecnie na rynku ryzyka są zbyt duże, żeby wdrażać to na dużą skalę u siebie. Dodatkowo zespół Chia mówi, że ich blockchain przyczyni się do rozwoju zdecentralizowanych finansów i giełd, płatności międzynarodowych oraz powstawaniu nowych portfeli dla użytkowników końcowych. Pokażę Wam, jak wygląda decentralizacja, ponieważ jest to bardzo ważny element blockchain. Obecnie Chia posiada sto siedemnaście tysięcy nod. Jak widać na mapie jest rozsiana po całym świecie, na każdym kontynencie i w bardzo wielu krajach. To ogólnie bardzo dobrze świadczy o decentralizacji i ją potwierdza. Ponieważ jest to projekt open source, możemy śledzić jego rozwój na bieżąco na GitHubie. Na przykład ostatnia aktualizacja była dziewiętnaście godzin temu, wczoraj, trzy aktualizacje mieliśmy dwa dni temu i tak dalej. Nagrywam to wideo trzydziestego grudnia, dlatego dana aktywność jest troszeczkę mniejsza, natomiast śledzę ten projekt od dawna i powiem, że zespół aktywnie pracuje i ciągle wprowadza zmiany, co bardzo pozytywnie świadczy. Również możemy zapoznać się dokładnie z wprowadzanymi zmianami, klikając w konkretną aktualizację i tu już możemy sobie poczytać. Przejdźmy na CoinMarketCap. Obecnie Chia możemy kupić za dwadzieścia siedem dolarów i pięćdziesiąt centów. Kapitalizacja rynkowa stanowi sto sześćdziesiąt siedem milionów, ponieważ mamy na rynku sześć milionów monet, które wydobywane są przez farming na twardych dyskach. Tak żeby było dobrze zrozumiano, Bitcoin ma mining, to są górnicy, natomiast w Chia jest farming i to są farmerzy czy rolnicy, już jak kto woli. Zwróćcie uwagę, że całkowita podaż stanowi dwadzieścia siedem milionów monet. Mamy tak, ponieważ był prefarm, który stanowi dwadzieścia jeden milionów monet. I to jest dość ciekawy i kontrowersyjny temat, do którego przechodzimy. Monety z prefarmu są własnością firmy i nie należą do inwestorów ani deweloperów. Leżą na ogólnie znanych adresach, co pozwala śledzić każdy ich ruch. Ważne jest to, że dwadzieścia jeden milionów Chia są nietykalne, dopóki nie uregulują wszystkich kwestii prawnych z S E C lub nie wejdą na I P O. Jest tak dlatego, ponieważ nie chcą podpadać pod regulację o obrocie papierów wartościowych. Właśnie dlatego też nie było żadnej przedsprzedaży monet, a monety, które są na rynku, wydobyte wyłącznie w rezultacie farmingu, który jest ogólnie dostępny.
Tu dokładniej widać te rachunki, natomiast jaki jest plan na te dwadzieścia jeden milionów monet? Słuchając różne wywiady z founderem, którym jest Bram Cohen, udało mi się określić takie cztery najważniejsze użycia. Po pierwsze, to planują udzielać pożyczek z oprocentowaniem dla firm, które będą korzystać z ich ekosystemu. Może to przyczynić się do wzrostu ceny monety, ponieważ trzeba będzie oddać większą ilość monet, niż firma pożyczyła. PreFarm może służyć jako zabezpieczenie wkładów inwestorów i możliwie w przyszłości nawet będą wypłacać dywidendę w monecie Chia. Trzecim takim punktem jest finansowanie obiecujących projektów, które po prostu potrzebują monet. No i oczywiście PreFarm może służyć jako zabezpieczenie samej sieci. Zdecydowanie jest więcej wariantów i prawdopodobnie pojawią się nowe. Przejdźmy do założyciela i C E O, którym jest Bram Cohen. Jeszcze w dwa tysiące pierwszym roku, za długo przed Chia, Bram stworzył BitTorrent, który później stał się najczęściej używanym protokołem do udostępniania i wymiany plików w internecie. Później BitTorrent kupił Justin Sun, to ten gość, który jest założycielem Tron, to już on wypuścił monetę B T T. Bram również jest współzałożycielem CodeCon, to konferencja dla hakerów w San Francisco. Ogólnie podsumowując jego życiorys, można stwierdzić, że to jest jeden z najlepszych ekspertów peer-to-peer w świecie i ma w tym ponad dwadzieścia lat doświadczenia. To jest bardzo ważne dla nas jako inwestorów oraz również dla projektu Chia, ponieważ im bardziej profesjonalny zespół, tym są większe szanse, że projekt się uda. Na Twitterze Bram Cohen ma dziewięćdziesiąt trzy tysiące obserwujących, z których trzydzieści cztery osoby, których ja sam obserwuję, i zobaczmy, kogo tu mamy. Sam Bankman-Fried, czyli główny scammer roku, founder F T X i Alameda Research, to on właśnie pumpił Solanę, a później dumpił i sprzedawał wszystko, kiedy zaczęła się afera z F T X. Alex Skidanov, Catherine Haun, ona ma swój V C, a także wchodzi do rady dyrektorów Coinbase. Ari Poole, founder BlockTower Capital. Aleksiej Zamiatin, twórca mostu pomiędzy Bitcoinem a Polkadotem oraz Bitcoinem a Kusama. Joseph Lubin, co-founder Ethereum. Anatolij Jakowienko, to jest founder Solana. Charles Hoskinson, założyciel Cardano, współzałożyciel Ethereum. Fred Ehrsam, co-founder Paradigm. Sandeep Nailwal, co-founder Polygon. Jesse Powell, co-founder i C E O giełdy Kraken. Ethan Buchman, co-founder Cosmos. Peng, C E O Ignite, czyli wcześniej to była spółka Tendermint, główny współtwórca Cosmos.
Charlie Lee, twórca Litecoin. Jaki wniosek ja osobiście z tego wyciągam? Pokazuje mi to, że liderzy branży interesują się tym, co robi Bram Cohen, a to jest ważne. Kolejną bardzo istotną osobą w Chia jest Jenny Hoffman. To dyrektor operacyjny Chia i jest byłym dyrektorem generalnym Nasdaq. Szybciutko jeszcze pokażę Wam profil Chia. Mają oni dziewięćdziesiąt siedem tysięcy obserwujących. Sam projekt jest z San Francisco, Kalifornia. A teraz przejdźmy do analizy inwestorów. Indywidualny inwestor Naval Ravikant, on jest również założycielem takich platform jak CoinList, AngelList. Teraz funduszy z takich ciekawszych mamy Metastable, Slow Ventures, A szesnaście Z, czyli Andreessen Horowitz. Zobaczmy, w kogo oni inwestowali. I tu mamy takie projekty jak Avalanche, D M. D M to z grubsza można powiedzieć, że były zespół Mety, który obecnie pracuje nad Aptos. O tym tworzę materiał i tam opowiem o manipulacji ceną, która mi bardzo przypomina to, co mieliśmy na Flow. Ethereum, D Y D X, Flow oczywiście, Internet Computer, Near Protocol, Oasis Network, Solana, Uniswap. To wszystko są bardzo znane projekty. Ogólnie Andreessen Horowitz jest jeden z topowych funduszy w krypto. Zobaczmy jeszcze, w jakie projekty inwestował Metastable. I tu nic nie mamy oprócz Chia. Wtedy przejdziemy do innego narzędzia. I już tu widzimy, że zainwestowali oni w Near Protocol, Agoric, Spacemesh, a także Avalanche, Mina, Oasis Network, Starkware. Nie widać tych projektów, bo demonstruję dla Was ekran na bezpłatnej wersji, o ile nie mogę publicznie udostępniać danych z płatnej wersji. I wróćmy do Chia. Pokażę więcej szczegółów o inwestycji w Chia Network. Całkowita kwota, którą udało się zebrać, to prawie siedemdziesiąt milionów dolarów. Była ona osiągnięta w pięciu rundach inwestycyjnych, zaczynając od pre-seed round w siedemnastym roku i dochodząc do serii D w dwudziestym pierwszym. Również tu możemy zobaczyć ilość inwestorów i jaka kwota była zebrana w konkretnej rundzie. Najwięcej udało się zebrać to sześćdziesiąt jeden milionów w serii D. Wyświetlę jeszcze listę wszystkich inwestorów, łącznie ich było siedemnastu. I omówimy parę technicznych aspektów blockchaina, które moim zdaniem są bardzo istotne.
Chia ma swój język programowania i nazwali go Chia Lisp. Zapytacie, po co w ogóle było tworzyć nowy język? Głównie po to, żeby nie było żadnych efektów ubocznych, czyli nie dało się stworzyć backdoorów w blockchainie. Chia Lisp zdaniem Brema zapewnia maksymalne bezpieczeństwo, łatwy audyt i prostotę w użyciu, czego nie da się osiągnąć, wykorzystując inne języki, które już mamy. Na Chia można tworzyć własne tokeny, tak samo jak na Ethereum. Tam mamy tokeny E R C dwadzieścia, tu jednak one nazywają się C A T, czyli Chia Asset Token. Algorytm osiągania konsensusu w Chia to Proof of Space and Time. Nie Proof of Work jak ma Bitcoin i nie Proof of Stake jak ma Ethereum. Host wykorzystuje miejsce na twardym dysku do tworzenia bloku i zdobywania nagród. Rezultatem jest sieć o niskim zużyciu energii i niskiej barierze wejścia, co eliminuje wady P O W, który jest zbyt zasobochłonny, i wady P O S, który zbyt scentralizowany. Ciekawostką jest to, że sama koncepcja Proof of Space jeszcze w dwa tysiące trzynastym roku została sformułowana przez polskiego profesora Stefana Dziembrowskiego.
I tak, podeszliśmy do głównego pytania, czy Chia może zostać zielonym bitcoinem. Podzielę odpowiedź na parę etapów i najpierw odpowiem, czy zielony. Według The Economist Bitcoin zużywa tyle samo energii, co Wenezuela. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku mamy halving, co jeszcze bardziej zwiększy zużycie energii. A teraz coraz częściej słyszymy o zakazach wydobywania bitcoina jak w Europie, tak i Ameryce. W tym kontekście Chia zdecydowanie jest bardziej proekologiczna i zielona, ponieważ farming odbywa się na twardych dyskach i nie zużywa olbrzymiej ilości elektroenergii. Kolejne pytanie, na które mamy dać sobie odpowiedź, czy społeczeństwo ma za co polubić Chia? I tak, farmić może każdy, potrzebujesz do tego zwykłego dysku H D D, wiadomo, im więcej miejsca, tym lepiej. Tak samo jak i Bitcoin, Chia ma swój halving, co zdecydowanie będzie pozytywnie wpływać na wzrost ceny. Blockchain jest zdecentralizowany i open source. Nie było żadnych przedsprzedaży monet, nie było airdropu, nie ma stakingu. Monety, które są na rynku, powstały wyłącznie w rezultacie farmienia, co oznacza, że Chia jest towarem tak jak i Bitcoin i nie powinna podpadać pod regulacje S E C, o których ciągle się mówi.
Zostało odpowiedzieć na pytanie, czy moneta Chia będzie rosnąć. Ja osobiście wierzę w X sto na tej monecie i tu są kolejne moje argumenty. Chia to fundamentalny blockchain z rzeczywistym użyciem, na którym powstają nowe projekty, można tworzyć tokeny i N F T. Kapitalizacja rynkowa to tylko sto osiemdziesiąt milionów, jeszcze jest ogromny potencjał do wzrostu.
Bram Cohen chce zbudować całkowicie bezpieczny i łatwo audytowalny blockchain, wtedy to przyciągnie banki i państwowe instytucje, czego jeszcze nikomu nie udało się osiągnąć. I najważniejsze, inwestorzy zainwestowali w Chia Network, czyli w firmę, a nie monety Chia. Nikt z nich nie dostał żadnej monety. Czyli sami inwestorzy wierzą w projekt i technologię. No dobra, zapytacie wy, to kiedy T X sto? Nie wiem, myślę, że nie wcześniej jak dwa trzy lata. Czy Chia może być zero? Tak, jak i każda moneta na tym rynku, Chia może być zero. Krypto to rynek aktyw wysokiego ryzyka, inwestuj tylko te pieniądze, które możesz pozwolić sobie stracić. Ja nie zachęcam do inwestowania i nie udzielam porad inwestycyjnych. Natomiast jeśli spodobała Ci się recenzja na monetę, pozostaw lajka i suba, a także napisz, co myślisz o Chia i o jakiej monecie chcesz, żebym zrobił kolejną recenzję. Cześć!